SzukamRaju.
SzukamRaju.
Połowa wakacji ojcze i my już jesteśmy w przedsionku raju. Ostatnio w naszej rozmowie odnaleźliśmy tego, kto jedyny na zawsze nadaje sens naszemu życiu. Jezus Chrystus.
On sam powiedział o sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. Ja mówię z perspektywy chrześcijańskiej, ale jeżeli nawet słuchają nas ci, którzy uważają się za niewierzących, dla każdego człowieka. On jest w stanie wyjaśnić i ukazać sens życia każdemu człowiekowi.
On jest w stanie, ale my, czy jesteśmy w stanie usłyszeć?
Można słuchać i nie usłyszeć.
No to co zrobić, żeby usłyszeć?
I tu chcę zdradzić tajemnicę tych pierwszych kroków, którymi tutaj szliśmy. Chodzi o wiarę.
To by oznaczało, że cała nasza droga do raju, ta droga, której szukamy, to jest droga wiary.
Ale wiary, która nie jest przyjęciem jakiegoś mitu, jakiejś bajki, czegoś, czego nie da się chociaż częściowo zrozumieć, ponieważ Jezus był człowiekiem. On również w swoim życiu odkrywać musiał sens życia, tak jak każdy z nas.
Szukał drogi do raju?
Oczywiście.
Zadawał sobie pytania o relacje?
Na pewno. Budował te relacje.
Szukał sensu życia i pytał o początek?
Tak, szukał. Zauważ, sam powiedział o sobie, że jego celem życia, jego sensem jest pełnienie woli tego, który go posłał. Czyli Jezus widział, że sensem jego życia było coś poza jego ziemskim życiem. O tym rozmawialiśmy w którejś z naszych rozmów. Później widział również, że celem i sensem jego życia było zjednoczenie z, z Ojcem, z Bogiem Ojcem. I mówił niejednokrotnie, że jest posłany, czyli nie on sam siebie na tym świecie postawił. Tak jak kiedyś rozmawialiśmy o tym, czy ktoś z nas wyznaczył sobie datę swoich urodzin. Jezus też nie wyznaczył swojej daty urodzin. To mu ktoś inny wyznaczył.
No, z jego urodzinami to w ogóle było inaczej.
No tak, to jest rzeczywiście temat na jeszcze jedną rozmowę. Mówiąc o relacjach, w relacji do Ojca odnalazł doświadczenie swojej wartości, swojej godności, siłę do życia, nawet w sytuacjach ekstremalnych, fałszywego oskarżenia i śmierci.
Miał też moment zwątpienia.
Tak jak każdy z nas.
Tego sobie chyba nie uświadamiamy, że Jezus miał chwilę zwątpienia.
Chyba nie jedną czytamy w świadectwie jego życia, czyli w Ewangeliach, jak odchodził na miejsce pustynne, modlił się, a powiem więcej, był kuszony. To był człowiek z krwi i kości, który jest w stanie pokazać, jak my również, ludzie z krwi i kości, jesteśmy w stanie odnajdywać sens naszego życia.
No dobrze, przeżył pełnię życia. Pytanie, czy my mamy szansę na taką pełnię życia?
Mamy. Dlatego mówimy tutaj o drodze do raju. Aby móc, tak jak on, przeżyć pełnię życia, trzeba uwierzyć.
Jemu to przychodziło naturalnie.
Tak patrzymy na jego życie, ale był człowiekiem. Miał te same uczucia, te same myśli, taką samą drogę. Musiał wzrastać, uczyć się, podejmować decyzje, dokonywać wyborów.
To jest trochę trudne dla nas do wyobrażenia sobie, że Maryja musiała nauczyć Jezusa jeść.
Musiała go mama karmić, ale to jest piękne. Zadałaś pytanie, kto? Czy jest ktoś, kto może nadać sens naszemu życiu?
I odpowiadam Jezus. Jeszcze chcę pokazać, dlaczego Jezus. Dlatego, że on jest taki normalny. Taki, tak, bliski.
Taki jeden z nas.
Jeden z nas. Dlatego każdy, ale dosłownie każdy, kto chce, jest w stanie przejść tę samą drogę.
Bo to jest tak, że On się stał jednym z nas, żeby to nie było tak daleko. Żeby nie było tak w naszych wyobrażeniach nieosiągalne i nie do sięgnięcia po to.
Żeby to nie była tylko filozofia, ale życie. Konkretne życie.
Ale jakiś sceptyk, słuchając naszej rozmowy, może powiedzieć tak, to prawda, Jezus żył życiem człowieka, zwyczajnego człowieka, no ale jak już ojcze mówisz o tym, że był kuszony, do pomocy miał aniołów.
My też mamy aniołów do pomocy, tylko problem polega na tym, że niejednokrotnie nie pozwalamy sobie pomagać, bo ich nie widzimy albo odrzucamy ich pomocy.
Mhm.
On miał, my też mamy.
No ale on był synem najlepszego ojca. A u nas takie relacje od czasu do czasu nie do końca.
Ale każdy z nas jest dzieckiem najlepszego ojca. Ty jesteś córką, ja jestem synem ojca i każdy człowiek, który żyje na tej ziemi, jest dzieckiem tego samego ojca. Oczywiście nie jesteśmy bogami. Jezus był człowiekiem, ale był synem Bożym, był Bogiem. Ale jesteśmy na równi, jeżeli chodzi o dziecięctwo Boże. Bycie córką, bycie synem.
Ale na nim spoczywał Duch Święty.
Na nas też. Przecież On nam powiedział, zostawiam wam Ducha Świętego. I nawet powiedział mocne słowa, że muszę odejść, żeby Duch Święty mógł przyjść. I tak zrobił.
No to co z tą naszą wędrówką do raju?
Ale nie idziemy sami przecież. On jest z nami i towarzyszy. Towarzyszy mnie, towarzyszy tobie, towarzyszy również tobie, który słuchasz. Nawet jeżeli jeszcze go nie spotkałeś czy nie spotkałaś, On chce być z tobą. Tylko mu pozwól.
Czyli co zrób?
Wystarczy powierzyć swoje życie Jezusowi. Wystarczy przestać się bać i oddać Jemu władzę nad swoim życiem.
Ten projekt jest dla Ciebie. Napisz w komentarzach, jaki temat intryguje Cię najbardziej.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku, u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci. I ciemność jej nie ogarnęła. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. I również ty możesz się narodzić z Boga.
Każdy moment jest dobry.
Każdy. Nawet teraz, jeżeli chcesz, możesz to uczynić. Po prostu powiedz: Jezu, powierzam Tobie moje życie. Jezu, oddaję pod Twoje panowanie moje życie. Gdziekolwiek jesteś.
Coś się tak nagle zmieni?
Zmieni się kierunek.
Kiedy mówiłam o tym, że Jezus miał do pomocy aniołów, powiedziałeś, ojcze, że my też mamy. Ja kiedyś dostałam od jednego anioła wiersze do aniołów. Niech radują się tobą, dobre anioły. Tam jest taki wiersz, modlitwa do anioła przyjaźni. Myślę, że ta nasza droga do raju jest z Jezusem, naszym przyjacielem.
Jeden z tych wierszy, modlitwa do anioła przyjaźni, brzmi tak. Jak dobrze w milczeniu na siebie popatrzeć, słysząc w głębi serca cichy refren ten. Ja wiem, że ty wiesz. Ty wiesz, że ja wiem.
I tu jest odpowiedź na to pytanie, że jest ktoś, kto jest w stanie nadać sens życiu, tym kimś jest Jezus Chrystus. Odkryliśmy wszystkie karty. Wiele osób dochodzi do takiego punktu w swoim życiu, że zaczyna to rozumieć. Droga do raju dotyczy również wiary i to chodzi o wiarę.
To ojcze, co w następnym odcinku?
W następnym odcinku przyjrzymy się pochodniom, które oświetlają naszą drogę do raju.
Mhm. Takie światło, którego potrzebujemy, żeby dojść.
Dokładnie.
To zapraszamy Was w sierpniowe wieczory. Warto będzie posłuchać o pochodniach do raju.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.